Cześć, z tej strony addept. Dzisiaj mamy na tapecie bitwę na E B R dziewięćdziesiąt, a bohaterem bitwy jest Sztyn, Sztyn Warrior, Sztyn, Sztyn. <laughs> Stn Warrior, Warrior, po prostu Warrior. Co to T S T N znaczy? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Ale w każdym razie mam Prochorówkę, bitwę standardową, losowanie na topce. No i mamy kołowca, który oczywiście zmierza do krzaczka. Jak najszybciej. Chyba do krzaczka. Chyba. Eee, tam na czacie jakieś tam, że oszuści oszukali, bla bla i takie tam inne. No tutaj też nasz bohater oszukuje, bo ukrył się w krzaczkach i co więcej nie został na razie wykryty. A za to świeci się Bulldog, świeci się wrogi E B R, wrogi E B R nawet obrywa. No i to to właśnie jest. W sumie klasyk. Stanięcie w krzaczkach. Ale ta bitwa zawiera w sobie jeden malutki, ale znaczący element, którego nie zobaczycie na zwykłych lightach. Rzadko również widać ten element na kołowcach, przynajmniej na tej mapie. Natomiast tutaj zobaczycie po prostu coś w stylu um, River Raid czy coś, nie wiem, jakichś wyścigów samochodowych. Um, raczej taki nietypowy tor wyścigowy, ale tor z przeszkodami. Tak właśnie za chwilę będzie. No może nie za taką chwilę, bo najpierw trzeba jakieś, jakieś punkty asysty załapać. Oczywiście tutaj duża część teamu przyjechała, no Pantera tak wychyliła dzioba. No i to było ostatnie jej wychylenie w życiu w tej bitwie. Bardzo duże wsparcie z tyłu. Fajnie, gdyby ten E B R padł. Ja wiem, nuda. Nuda. O, jak ładnie, ładnie ten kołowiec poleciał. I już mamy cztery zero. Oczywiście to nie jest zasługa naszego bohatera, to jest zasługa krzaczków. To jest zasługa przeciwników, że też nie potrafili sobie stanąć w krzaczkach, tylko jeździli jak opętani, ym, zwłaszcza ten E B R. Gdyby on sobie stanął w krzaczku, to naprawdę, to nawet Sojusz Tofik się wypowiedział na czacie, że te, te wykrywanie jest chore. No chore, no chore, no przyjechał obiekt dwa sześć trzy. I wynik jest zero cztery dla jego drużyny, on atakuje. No brawo, brawo, brawo kolego. No na pewno, na pewno nie ma tutaj żadnego lighta. No i, i cóż.
Gdyby chociaż przeciwnicy próbowali blindować te krzaczki tutaj, no to jeszcze bym zrozumiał, ale tak to się niestety kończy. Oj, patrzmy. Nabiera mocy nasz bohater i, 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 i ruszy chyba. Ruszy. Ruszaj! Ruszaj! Warrior, ruszaj! Jesteś warrior! To musisz ruszyć. No i rusza najpierw na środek, tak delikatnie. I to właśnie zaczyna się to, o czym mówiłem. Ten malutki element, który, którego raczej nie zobaczycie na zwykłych lightach. Po prostu raid. Zobaczcie, trafienie w kółko. A co tam kółko, nie? Pach, ciach. Jedziemy dalej. Bez straty H P. Drugie kółko, pach, ciach. Kółeczko wokół całej gromady czołgów. Jedziemy dalej. Uszkodzone kółka. Nie tam. Co tam? Jedziemy. Kolejne kółko. Och, żyjemy sobie. Ojej, następne kółko. Proszę bardzo. No, czyż to nie jest najbardziej odporna na ostrzał klasa pojazdu? Kolejne kółko. Proszę bardzo. Brawo W G. Brawo. To w sumie nie jest czołg w dobrych rękach, to jest, no tak, czołg w dobrych <laughs> rękach nie tyle naszego bohatera, co czołg w dobrych rękach W G. O, tak to nazwijmy. I sobie jedziemy dalej. Tutaj jest, jest obiekt czterysta trzydzieści, jest, o no już on tak trafił, z bliska to trafił, no udało mu się, to był piąty, szósty strzał chyba, który wszedł dopiero, no kolejny wszedł, no już H P się skończyło lekko i kolejne kółko od I S A trzy, no cóż, dużo tych kółek, trzeba troszeczkę może się naprawić i zaraz, nie, nie bójcie się, nie bójcie się, zaraz Warrior tam wróci. No za daleko się cofa nawet troszeczkę. Spokojnie, spokojnie. On sobie naprawi amoraczka i ruszy dalej. Odwagi mu nie brakuje, ale cóż, ten pojazd sprzyja. Sprzyja takiej agresywnej grze, takiej grze, która zakończyłaby się śmiercią na każdym innym lajcie. Bardzo szybko by się zakończyła. A ten sobie jeździ. Nie dość, że szybki, to jeszcze ma magiczne kółka. Wyjazd na pięćdziesiąt trzy T P, strzał. Tu ktoś by dobił tego obiekta, byłoby fajnie. E, sam, sam Warrior dobije. Nie, nie dobił. Auto-aim. Cheaterski auto-aim, pamiętajmy. Normalnie to był cheaterski auto-aim, e, zabroniony na innych klasach pojazdu, a W G zamontowało ten cheaterski auto-aim na te piździki. Po to właśnie, żeby Żeby jadąc dziewięćdziesiąt na godzinę nie miały problemu z trafianiem, załączeniem auto-aima i trafianiem przeciwników. Nie dość, że oni nie mogą trafić w, w kołowca i że ten kołowiec nawet po trafieniu potrafi zaabsorbować strzał na kółka, to później on też może spokojnie wszystko trafić. No i tak, tak to właśnie wyglądało. Ostatni z przeciwników, a Warrior zrobił, jak tu widzimy, ponad dziewięć tysięcy asysty. No, jeszcze tutaj, no szkoda, że ten nie wpadł na nasze konto, a raczej na konto Warrioro, Warriora, Warrioro. <laughs> Ta, tą asystę zgadnął ktoś inny za ten ostatni czołg. No ale trudno się mówi, przejdźmy do wyników szczegółowych. Padła masterka, medal zwiadowcy i służba patrolowa. Obrażeń niewiele, tysiąc czterysta, tysiąc czterysta osiemnaście expa, fraga żadnego nie zaliczono na nasze konto. Expa też jest niewiele, ale przypominamy, że to jest tutaj przede wszystkim asysta. Asystę W G nie wynagradza po prostu w takim stopniu, w jakim powinno wy-, wynagradzać. No i tak to właśnie później bywa. dziewięć strzałów otrzymanych, trzy, trzy przyjęte, no niestety, trzy przyjęte, sześć zablokowanych przez kółka. sześć strzałów. Który light tak przeżyje sześć strzałów z takich potężnych dział? Nie wiem, jeden, dwa strzały mogą się zdarzyć, ale sześć w kółka? No co za problem, nie? Co za problem na tym E B R-ze, na kołowcach. dziesięć pojazdów wyspotowanych i tu jest dość znacząca liczba, no dziewięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa asysty, o tym już wspominałem. No i w sumie ja dalej jestem przeciwnikiem kołowców. Dla mnie ta klasa nie ma racji bytu w World of Tanks. Przynajmniej nie w takiej formie. Naprawdę. To jest jakieś nieporozumienie totalne. No cóż, nie będę się nad tym rozwodził. Pokazałem to, co miałem pokazać. Parodię troszeczkę. No, Warrior zagrał, Warrior zagrał agresywnie, poprawnie. Przeciwnicy zagrali zdecydowanie gorzej, Warrior to wykorzystał, plus smaczkiem właśnie tego był raid wokół tych czołgów zgromadzonych tam w tym małym kwadracie. To było, to była wisienka na torcie. O.
Chociaż ten tort taki troszeczkę smutny, bo naprawdę nie wymaga to większego wysiłku, jeżdżenie po prostu i przyjmowanie wszystkiego na gąski. No cóż, tak to już jest z kołowcami. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.